Keira. Dzień dobry w piątek. Tygodnia koniec i początek, prawie rymuję, wiesz. Jesteś świadkiem cudu, zmartwychwstałem. Kurczę, blade. Łapę. Albo lepiej piątkę. Dobra, Keira, przynieś tam tą zabawkę. Keira, chodź, chodź tu, chodź tu. Tam masz zabawkę, przynieś ją. A no, świnie. Nie, świnię do końca zanieś. Zanieś ją do końca. Zostaw, zostaw ją. Tu masz, to przynieś, to, Keira, to. Kuźwa mać. No, świnią to ona ma. To na jednym z poprzedniejszych filmów mówiłem, że jestem plantatorem. Ej, ej, Keira, sprzątaj to. Keira, weź to. Keira, weź tą zabawkę. Weź zabawkę, posprzątaj do końca. Keira. A, sika w dziwnej pozycji. Dobra. Wiem, że jestem plantatorem, mam hektar i płacę KRUS, nie ZUS. Proszę bardzo. Ogórki. Patrz, się już jakieś pojawiają. Są tutaj, proszę bardzo, jaki bacior siedzi. O, proszę, pomidory się też pojawiły. I to bulka. To wszystko to są mięty. Trzy rodzaje. Normalnie będę żył jak bąk na kobylej dupie, jak to mówią. No ale zaraz zamiast gadać o głupotach, muszę wziąć łopatę i zbierać psie klocki. Jakieś selepiankę z nich zrobię. Keira. Jesteś bardzo ładna dziewczyna, ale wiesz. Oczy musimy śmigać. Bardzo cię kocham, ale piątkę byś dała. Kierowniku, pratuj. Piątka, powiedziałem 3,70, no ale niech będzie. Jezu, jakie ty masz oczy maślane. Co się stało, rybciu? No. Kocham tego psa, najbardziej na świecie. Dobra, Keira, przynieś świnię. Gdzie ona jest? Tu masz świnię, Keira. No już do końca poleciał po świnię. Tam jest świnia. Keira, szukaj, no szukaj. To jest zabawka. Dobra, to zabawkę sprzątnij do końca. Zostaw. Dobra, i teraz świnię przynieś. Tam jest świnia. Keira, tu jest świnia, chodź, tu. No, weź świnię i zanieś do końca. No, sprzątamy, no, super. Zostaw. Tam, tam do końca, zanieś tam dalej. Do końca, weź świnię.